Znaczenie nowych technologii i innowacji w rozwoju Polski to tytuł panelu dyskusyjnego, w którym udział brał nasz kolejny gość, prezes Centrum Łukasiewicza, dr Piotr Dardziński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Gdyby postawić znak zapytania, to właściwie odpowiedź by była jedna. To znaczenie innowacji, najnowszych technologii dla rozwoju Polski jest fundamentalne, podstawowe.
Jest kluczowe, rozstrzygające i najważniejsze.
<laughs> I tych synonimów moglibyśmy tutaj pewnie jeszcze kilka, kilka znaleźć.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Co pokazała ta dyskusja? Bo to, że to znaczenie jest podstawowe, no to chyba wydaje się dla wszystkich oczywiste.
Wydaje mi się, że ta dyskusja pokazała dwie rzeczy. Po pierwsze, że są już problemy, które nam się udało przynajmniej w jakiejś części rozwiązać. Już nie narzekamy tak i nie mówimy o tym, że się nie da, nie uda i jest niemożliwe. Ta współpraca, jak paneliści zwrócili uwagę, między administracją, między naukowcami, między przedsiębiorcami na rzecz społeczeństwa jest naprawdę już w wielu obszarach dobra, co nie znaczy oczywiście, że jest idealnie, tak? Ale to jest dla mnie bardzo ważne, że mówiliśmy raczej o tym, co udało się zrobić i jak można zrobić, niż że się nie uda.
I że jest lepiej.
Natomiast drugi wątek, który był bardzo ciekawy, no to my akurat mieliśmy w panelu dwa główne obszary tematyczne, czyli rozmawialiśmy o energetyce i rozmawialiśmy o kosmosie. Czyli nie tylko wiemy już coraz lepiej, jak współpracować, ale coraz lepiej wiemy także, co robić, co jest dla nas ważne. No i cała rewolucja związana zarówno z wytwarzaniem energii, jej przesyłaniem, magazynowaniem, no to dzisiaj Zielony Ład, dokładnie temat kluczowy, a z kolei kosmos jest z perspektywy Łukasiewicza też czymś ciekawym, bo on nam pozwala pracować nad tymi przełomowymi technologiami.
Temat kluczowy. Skoro mowa o sieci Łukasiewicza, to powiedzmy parę słów na temat tego przedsięwzięcia. Wydaje się, że ono idealnie rozwiązuje problem, sam pomysł na powołanie tej instytucji, z którym mieliśmy do tej pory od lat właściwie dyskutowaliśmy, ale nie mogliśmy nic w tej sprawie zrobić. Czyli świat nauki, świat biznesu. Dwa równoległe, odległe światy, które nie potrafią się połączyć.
One gdzieś tam oczywiście się przecinały, ale raczej to zależało od dobrej woli, czy to naukowców, czy przedsiębiorców, a teraz wydaje się dokładnie, że Łukasiewicz ten problem w jakimś stopniu rozwiązał, bo oczywiście nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale dzisiaj po połączeniu 38 instytutów powstała bardzo duża organizacja, to jest 4,5 tysiąca naukowców, my jesteśmy trzecią co do wielkości siecią badawczą w Europie.
Słabo to wychodziło, tak.
Dzisiaj dowolny przedsiębiorca, czy publiczny, czy prywatny, czy mały, mikro, średni, wie, że jest taki jeden taki punkt. Może po prostu nawet wejść na stronę internetową łukasiewicz.gov.pl, wypełnić tam formularz i napisać: potrzebuję nowego materiału, który będzie bardziej odporny, będzie tańszy w wykonaniu i pozwoli mi uzyskać przewagi konkurencyjne w moich produktach. I my w ciągu 15 dni odpowiadamy temu przedsiębiorcy i proponujemy mu zespół projektowy, czyli ludzi, bo to jest najważniejsze w projekcie.
Co się wtedy dzieje? No właśnie. Czyli z tych 4,5 tysiąca wybieracie te osoby, które są wyspecjalizowane w danym temacie.
Po drugie, tak jest, tak jest. To znaczy my dokładnie robimy to w ten sposób, że my pytamy tych ludzi, kto chciałby zrealizować ten projekt.
Mhm.
Jeśli jesteś dobrym naukowcem, jeśli masz pasję tworzenia nowych rozwiązań, to nie ma możliwości, żebyś nie odpowiedział, a wiesz, że to potrafisz zrobić. Tak, i my tych ludzi zbieramy, potem mamy swoje wewnętrzne sposoby na to, jak gdyby rozpoznać, czy jakość tego zespołu jest właściwa. No i na końcu prezentujemy te zespoły razem z infrastrukturą, razem z potencjalnymi kosztami czy harmonogramami działania. I co jest ważne, że my jak szukamy tych zespołów projektowych, to nie szukamy ich w jednym instytucie, tak? Tylko to jest wyzwanie, które rzucamy wszystkim naukowcom. Natomiast nasze zespoły są bardzo interdyscyplinarne, są z różnych instytutów, ale ponieważ są w jednej organizacji, to ten standard w coraz większym stopniu jest taki sam. No i to pozwala nam szybko odpowiadać na konkretne potrzeby konkretnych przedsiębiorców.
Ta odpowiedź na tą potrzebę konkretną, czy ten temat zostaje znaleziona i co się potem dzieje? No bo trzeba takie rozwiązanie wprowadzić.
Tak jest. To dzieje się tak, że jak po tych 600 ponad wyzwaniach, które nam zostały rzucone w ostatnich 2 latach, a to było ponad 300 firm, z czego 200 firm tylko w tym roku, podpisujemy umowę o realizacji projektu badawczo-rozwojowego. I teraz my możemy też wesprzeć przedsiębiorcę na przykład w uzyskaniu dodatkowych środków na realizację takiego programu. Monitorujemy różne źródła finansowania, począwszy od NCBR-u, a skończywszy na horyzoncie Europa, czyli wykorzystujemy środki krajowe, wykorzystujemy środki europejskie na poziomie Polski, wykorzystujemy środki europejskie na poziomie Europy. Potem jest rok, dwa, no to jest szybkie tempo, 2 lata do 3 lat szybkiej realizacji projektu B+R i powstają prototypy, powstają technologie, które następnie przedsiębiorcy mają możliwość wprowadzić zastosować w swoim biznesie. I co bardzo ważne, my staramy się za wszelką cenę, żeby własność intelektualna, czyli jak gdyby, żeby to była własność przedsiębiorcy, żeby on po prostu mógł na tym zarabiać. My zarabiamy na samej realizacji projektów, nie potrzebujemy tej własności.
A przy okazji ma pan poczucie, że zmienia Polskę na Polskę innowacyjną?
Chciałbym to móc robić, jeśli tak pani redaktor mówi. Na pewno się motywuję tym, że naprawdę nam zależy na tym, żeby polscy przedsiębiorcy byli innowacyjni i to jest bardzo ważna uwaga, że proszę tego nie traktować jako takiego dodatku czy ekscentrycznego działania. To jest naprawdę kluczowe. Znaczy my nie wygramy wyścigu cywilizacyjnego, który będzie świadczył o tym nie tylko, jakie będziemy mieli produkty, ale jaka będzie jakość naszego życia, jak nie będziemy po prostu innowacyjni, będziemy po prostu mądrzejsi, inteligentniejsi od innych i nie będziemy mieli lepszych produktów.
Wydaje się, że nie ma innej drogi. Pytanie teraz Jak pomóc wciąż i cały czas, by powstawały takie świetne rozwiązania, by je wprowadzać na coraz większą skalę i by ten wizerunek naszego kraju jako kraju innowacyjnego, choć mam wrażenie, że jesteśmy coraz bardziej innowacyjni, jednak też zaistniał w świadomości ogólnej.
Znaczy myślę, że tutaj są dwa znowu elementy, które są kluczowe. Pewnie Państwo pomyślą, że pieniądze jako pierwsze i rzeczywiście tak jest, chociaż proszę dokładnie pamiętać o tym, że nawet jakbyśmy niektórym piłkarzom zapłacili tyle, ile zarabia Leo Messi, to oni i tak nie zaczną grać tak jak Leo Messi.
Na kongresie gospodarczym
Dlatego pierwotnie najważniejszym problemem to są ci dobrzy ludzie. Bardzo byśmy chcieli, żeby w najbliższym roku, dwóch zatrudnić w Łukasiewiczu kilkaset, jeśli nie tysiąc nowych pracowników w obszarach B plus R i w obszarach, które są też front office'em, czyli takim miejscem, w którym my wspieramy też naukowców w realizacji projektów. Dlaczego to jest takie ważne, że my nie będziemy w stanie realizować ambitnych projektów, jeśli nie będziemy mieli najwyższej jakości pracowników naukowych. I druga rzecz, powinniśmy umieć stworzyć w Polsce miejsce pracy, które spowoduje, że nasi najinteligentniejsi, najbardziej dynamiczni, najbardziej rozwojowi, czy to starsi, czy młodsi naukowcy nie będą wyjeżdżać za granicę. Tak więc to jest taki cel na teraz. Jak się nam uda to osiągnąć, to będziemy w stanie korzystać z tego przez następne lata.
<laughs> są takie obszary priorytetowe, które szczególnie Was interesują, jeśli chodzi o konkretne projekty?
Tak, my staramy się być skoncentrowanym na czterech naszych najważniejszych obszarach i tym pierwszym, dominującym to jest zrównoważona gospodarka i energia, gospodarka obiegu zamkniętego i problemy energii są dzisiaj oczywistymi problemami. Drugie dwa tematy, które są równorzędne, to jest transformacja cyfrowa i znowu cyfryzacja, digitalizacja życia w ogóle, a nie tylko życia gospodarczego oraz inteligentna mobilność i czysta mobilność, to są takie dwa tematy. No i ostatni to jest zdrowie. Mamy też projekty związane na przykład z onkologią. To jest najmniejsza nasza działka, mamy tutaj najmniej instytutów, ale dynamicznie się rozwijająca.
Zielona transformacja i cyfryzacja to właściwie są takie zmiany, które dzieją się na naszych oczach. Dynamicznie zmienia się naokoło nas ten świat. Właściwie można powiedzieć o pewnego rodzaju rewolucji dzięki innowacjom.
Tak, i wielu dyskutuje na temat tego, czy to ma sens, czy to nie ma sensu. I my trochę oczywiście jako naukowcy jesteśmy w stanie krytycznie spojrzeć na różnego rodzaju polityki. Ale jedno jest ważne, że wygrywać będą ci, którzy będą w stanie się jak najszybciej zadaptować do nowych warunków. Czyli my trochę jak gdyby mówimy, niezależnie od tego, jakie jest finalne rozstrzygnięcie w kwestii na przykład zmian klimatycznych, jedno jest pewne, my musimy mieć technologie, które potrafią odpowiedzieć na wyzwania, które dzisiaj są na przykład wprowadzane przy pomocy regulacji i trzeba te wyzwania, trzeba tę sytuację też traktować jako pewnego rodzaju szansę. Tak? My możemy, tu jest duża, duża presja regulacyjna, duża presja legislacyjna, więc skorzystajmy z niej, poszukujmy tych nowych technologii, proponujmy rozwiązania, które Przesunie Polskę i polskich przedsiębiorców w tych łańcuchach dostaw na wyższe poziomy, a wielu, wydaje mi się, jest w stanie też uczynić ich liderami.
Szanse. No tym bardziej, że są konkretne mapy drogowe, konkretne cele, które trzeba realizować w ramach całej Unii Europejskiej.
Dokładnie tak, i które są egzekwowane na nas, no więc po prostu musimy to zrobić.
Po prostu. No właśnie. Powiedzmy jeszcze kilka słów o elektromobilności, bo tu też macie sporo ciekawych projektów, a o tym też dużo się tutaj na kongresie dyskutuje.
Tak, my mamy kilka projektów związanych z elektromobilnością. Mamy bardzo dobrą współpracę z Polską Grupą Motoryzacyjną, która zrzesza kilkudziesięciu producentów części samochodowych, bo Polska jest zagłębiem, jeśli chodzi o wytwarzanie części do samochodów. Wiemy, że elektromobilność oznacza też rewolucję co do jak gdyby skomplikowania przyszłego samochodu, czy przyszłego, czy już istniejącego samochodu elektrycznego. I razem z tą grupą bardzo blisko współpracujemy z projektem Izera. Jesteśmy strategicznym partnerem. Bardzo chcielibyśmy, żeby jak Izera zjedzie za 2-3 lata, a mamy nadzieję, że tak się stanie, to ona...
To powiedzmy głośno, to już nie jest tylko prototyp.
To nie jest tylko prototyp, <laughs> bardzo to należy oczywiście pytać Electromobility Poland, który realizuje ten projekt, ale jest decyzja o uruchomieniu fabryki, ale jest też decyzja o uruchomieniu Centrum Badawczo-Rozwojowego. My chcielibyśmy wybudować swoje Centrum Badawczo-Rozwojowe blisko Izery po to, żeby kolejne modele Izery były w jak największym stopniu wytwarzane w polskich przedsiębiorstwach, na własności intelektualnej, którymi będą właścicielami.
Piękna wizja, brzmi znakomicie, oby została zrealizowana, czego nam wszystkim życzę, a panu szczególnie.
I na co będziemy oczywiście pracować.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę o Polsce innowacyjnej. Rozmawiałam z panem Piotrem Dardzińskim, doktorem Piotrem Dardzińskim, prezesem Centrum Łukasiewicza. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję i zapraszam do współpracy.
Proszę z nami pozostać.